Witam serdecznie. Zapraszam do oglądania filmiku. Dziś mam zdrapeczki Zielona kasa za pięć złotych z numerem dwadzieścia siedem. Morze kasy z numerem dwadzieścia osiem. Potem czarny kotek z numerem pięćdziesiąt siedem i biały kotek z numerem sześćdziesiąt osiem. Te zdrapeczki są znów z nowej kolektury. Cytuję moje kolektury. Teraz kolektura jest Baborów, miejscowość Baborów, województwo opolskie. Spróbujemy z tego Baborowa. Co w tym Baborowie jest? To mała mieścinka, taka miasteczko, więc może będą duże wygrane. No to zaczynamy od koteczka białego. Kotek biały ukrywa czterdzieści cztery i dwadzieścia trzy. A tu ciekawe, czy takie ukrywa. dwadzieścia cztery oczywiście już oboczek. dwadzieścia jeden, trzydzieści dziewięć, czterdzieści, dwanaście, dwadzieścia dwa. O, dwadzieścia trzy mamy. Mamy dwadzieścia trzy, proszę. O, i aż dwa złote. Hurra! Kotki szczęśliwe dla mnie. Koteczki szczęśliwe dla mnie. Mamy dwa złote. Proszę bardzo. Super. Przejdziemy do czarnego kotka. Ciekawe, czy ten kotuś też będzie taki szczęśliwy. czterdzieści trzy, czterdzieści jeden. Poszukujemy. czterdzieści pięć, nie. O, troszkę blisko. <laughs> czterdzieści dwa. No bardzo, bardzo blisko. czternaście. czterdzieści. Wszystko blisko, blisko, ale to nie to. Nie. Czarny kotek. Zdrapeczka jest pusta. Gdzie te kontrolne tu szukać? Na środeczku chyba były. V.
V widzę, ale co tam dalej? G. Dobrze. V G. No to nam zawiódł nas czarny kotek. Morze kasy. No, no, może, może kasy. Wygrywające to dwadzieścia cztery, szesnaście, trzydzieści jeden i czternaście. Takich liczb będziemy szukać w tym morzu kasy. Zobaczymy, co to za morze kasy. No i już się. dwadzieścia dziewięć, trzynaście, też nie nasza. trzydzieści pięć, też nie. trzydzieści trzy, też nie. dwadzieścia dwa, też nie. trzydzieści, co to było? dwadzieścia trzy, a dwadzieścia trzy, też nie. dwadzieścia osiem, nie. siedemnaście, nie. dwanaście, nie. I osiemnaście też nie. Czyli zdrapeczka jest pusta. Następna zdrapeczka pusta. No, pozostała nam jedyna zielona kasa. Zielona kasa. Więc drapiemy. dwadzieścia. Jedyneczka, dwunastka i jedenastka. No to ładnie. Szukamy takich liczb. Dwójeczka nie mamy. trzydzieści trzy nie mamy. Trzynastki nie mamy. Szesnastki nie mamy. I dziewiąteczki też nie mamy. Tu jest trzydzieści sześć. Czternastki nie posiadamy. dwadzieścia siedem nie posiadamy. trzydzieści cztery, dwadzieścia cztery. No, nic, co by nam dawało wygraną. No, siedemnaście też nie. osiemnaście tym bardziej nie. dziewiętnaście nie. I dwadzieścia dziewięć. Okazuje się, że ta nasza ostatnia szansa zielona też nie dała nic.
Też należy do przegranych. Także to wszystko w dzisiejszym odcinku. Zapraszam na nowe moje filmiki. Może będą szczęśliwsze te zdrapeczki. Muszę kolekturę zmienić, więc pojadę do innego miasta kupić. Dziękuję bardzo.
Zapraszam do mojej babci na kanał. Zapraszam serdecznie.